Jak opisałabyś jednym słowem macierzyństwo?
Podróż.
Miłość.
Mam powiedzieć, co mi przyszło pierwsze? <laughs> Nie, to jest żart oczywiście. No jest to udręka czasami.
Co najchętniej robisz wspólnie ze swoim dzieckiem?
Śpię.
A ja najchętniej z moim dzieckiem wchodzę na Instagrama. Ty też tak lubisz?
Z moim dzieckiem nie wchodzę na Instagrama, ale z moją mamą tak.
Czego nauczyłaś się od swojego dziecka?
Cierpliwości. Jak zmieniło się twoje życie po zostaniu mamą?
<laughs> Krótko? Zupełnie.
Czego nie wiedziałaś o macierzyństwie, zanim sama nie zostałaś mamą?
No tak silne uczucie, tak piękne i tak przerażające momentami.
Jest to straszna odpowiedzialność po prostu. Z jednej strony miłość, szczęście, radość, a z drugiej odpowiedzialność już na całe życie.
Co byś zrobiła, co byś zrobiła, gdyby ktoś skrzywdził twoje dziecko?
Skrzywdziłabym też tę osobę.
Mi się wydaje, że nawet poza emocjami to w skrajnym przypadku byłabym w stanie zabić.
No ja też. No.
To jest totalnie abstrakcyjne. Nie umiem odpowiedzieć.
Mnie by serce pękło.
Więc dlaczego robimy to mamom zwierząt?
Mamom, które czują tak samo jak my, które też kochają, tęsknią, cierpią.
A całe ich życie ogranicza się do klatki i karmienia swoich dzieci przez metalowe pręty.
Wykorzystajmy ten Dzień Matki, aby przemówić głosem mam, które same nie mogą poprosić o pomoc.
I zmieńmy los tych, którym klatki nie pozwalają cieszyć się macierzyństwem.
Podpisz petycję online.
I pomóż nam jednym głosem zakończyć epokę klatkową.